Chociaż wiosenna aura mogła radnych zniechęcać do pracy, w środę takim ciągotkom dzielnie dali opór. Z realizacją porządku obrad ruszyli punktualnie i z kopyta. Myliłby się jednak ten, kto myśli, że poszczególne punkty zaliczali w biegu. Sporo dyskutowano o organizacyjnych zmianach w miejskiej edukacji, zadbano o środki na modernizację systemu odprowadzania wód deszczowych, ba, zajęto się nawet prezydenckim wynagrodzeniem. A skoro już o pieniądzach mowa, duże emocje wywołał projekt uchwały w sprawie wyrażenia opinii o lokalizacji kasyna. Miałoby ono zastąpić obecny salon gier działający w domu handlowym Maxim.
Są to podatki, dosyć wysokie podatki do budżetu państwa, jakieś podatki do budżetu miasta. No i dlaczego ma to nie funkcjonować?
Kilkanaście dni wcześniej zmianę salonu na kasyno zaakceptowali członkowie Rady Osiedla Sobieskiego. Nie tylko ich zdaniem przez pięć lat funkcjonowania ten pierwszy podmiot nie był ani trochę uciążliwy.
Ja przynajmniej jako prezydent od dziesięciu lat nie spotkałem się z taką informacją, żeby tam wokół tego kasyna były jakieś problemy.
Wedle nowych wymogów ustawy w nowej formie organizacyjnej ma ich nie być tym bardziej, szczególnie dla klientów.
Tu chodzi o to, że będzie to bardziej monitorowane, to znaczy będzie audio-wideo, czyli będą wszystkie sprawy nagrywane i monitorowane, żeby gracz, który odbywa daną grę, po prostu był pewny swoich pieniędzy. To jest najważniejsza rzecz.
A czym w takim razie oprócz wzmocnionej ochrony kasyno ma się różnić od salonu gier?
Będą żywe stoły, co najmniej cztery żywe stoły mogą być, czyli gra będzie mogła się odbywać bezpośrednio, czy w karty, czy ruletka będzie mogła się odbywać na żywo przy zaangażowaniu krupierów, którzy każda firma hazardowa sobie już w taki czy inny sposób gdzieś tam w odpowiedni sposób szkoli.
I tu tkwi nadzieja, czego zresztą radni nie kryli, na ożywienie lokalnego rynku pracy. Opozycja nie byłaby jednak sobą, gdyby przy okazji nie ożywiła pamiętnej afery z udziałem Mira i Zbycha.
Ja chciałem tylko tak napomknąć, że te, te sprawy hazardowe to się na, jak doświadczenie niedawne poucza, na cmentarzach załatwia, wcale nie na radach miasta.
Tak czy inaczej dominował optymizm.
Sądzę, że szansa będzie do trochę większej ilości podatków, że parę osób dostanie pracę. No ale przede wszystkim będą osoby z zewnątrz przyjeżdżały do Legionowa, które w takich przybytkach mogą się pobawić i być może jakichś nowych wielu podatników u nas na terenie naszego miasta się pojawi.
Miasto zyska, bo do takiego kasyna przyjeżdżają różni ludzie, nie tylko z Legionowa, bo wszyscy myślą, że to Legionowo, Legionowo, Legionowo. Nie, to jest po prostu Warszawa, Nowy Dwór, to jest cała wielka okolica.
Jak było do przewidzenia, projekt lokalizacji kasyna radni większością głosów poparli, ale do jego pojawienia się w Maksimie jeszcze daleka droga. Teraz piłka jest po stronie Ministerstwa Finansów, któremu wydanie stosownej koncesji może zająć około roku. Do tego momentu wszystko zostanie po staremu.